Siema wszystkim! Kochani, witam Was serdecznie w odcinku, który będzie podzielony na dwie części. Teraz zajmiemy się pakowaniem e, dwóch ptaszników, skolopendry i obiektywu do wysyłki. Oczywiście będziemy używali heatpacków, czyli ogrzewaczy, a w drugiej części odpakujemy sobie samca caribena versicolor, więc jeśli kogoś na przykład nie interesuje ta część, to zapraszam przewinąć dalej, bo teraz pakujemy, a później odpakowywujemy. No i kochani, my dzisiaj będziemy potrzebowali tak naprawdę dużo różnych rzeczy, ale po kolei. Tu jest styrobox, do którego sobie wsadzimy prawie dorosłą chaetopelma olivaceum i ona, moi drodzy, będzie szła do kolegi Szymona. Swoją drogą, od którego dostałem samca caribena versicolor, więc jak sami się możecie domyślić, to jest wymiana. Ja tutaj mam, słuchajcie, taki, można powiedzieć, <laughs> pojemnik bezpieczeństwa. Na samym początku wyścielimy sobie wnętrze styroboxa papierem. Ja papieru nie będę zwilżał, ponieważ jak wiecie, teraz w nocy panują temperatury takie, no można powiedzieć, bliskie cztery, trzy, czasem dwa stopnie. To jest zimno. W momencie, kiedy ja zwilżę ten papier, to on w nocy nam drastycznie obniży temperaturę w środku styroboxa i tym samym nasza chaetopelma może po prostu się wyziębić. Tego nie chcemy. I słuchajcie, tak naprawdę jest parę szkół. Jedni wrzucają ptaszniki luzem do styroboxa, inni je wkładają do jakichś pojemników. Ja niestety nie mam takiego pojemnika, który by mi się zmieścił do styroboxa, więc zdecydowałem, że po prostu styrobox będzie pojemnikiem. Zobaczmy sobie, jak nasza oliwka wygląda. Jak widzicie, jest mega, absolutnie, totalnie napchana. Z tego względu, że właśnie ona w tym pojemniku odbywała taką swego rodzaju kwarantannę po odłowie. Po prostu chciałem, żeby one u mnie dwa tygodnie pobyły, zanim je komukolwiek wyślę, żeby mieć pewność, że mają się dobrze, jedzą. No i jak widzimy, jest totalnie spasiona nasza chaetopelma. Tak naprawdę wydaje mi się, że po prostu przyjęła te warunki, które panują na hodowli i chyba będzie miała się dobrze. W związku z tym możemy... Hmm, Chociaż wiecie co, olewam ten pojemnik bezpieczeństwa, on się przyda do skolopendry. Teraz najzwyczajniej w świecie postaramy się ją przegonić. Nie wiem, co z tego będzie, czas pokaże, bo widzicie, ona jest dość szybka i agresywna. Eee, no super. Dobra, jest już w nowym pojemniku. <laughs> Jak śmiesznie nogi wystają z tego białego, nie? No i teraz co? Przykrywamy, robimy takie swego rodzaju wieczko. Widzicie, że ona tam ma dość dużo miejsca, więc ja nie będę tutaj wcale żałował papieru. Chodzi o to, żeby zniwelować możliwość jej urazu mechanicznego, na przykład kiedy ktoś rzuci paczką i ona po prostu w środku tego styroboksa się odbije, prawda? Więc zróbmy tak, żeby nie miała aż znowu tyle miejsca, ale żeby się nie czuła mega skrępowana. O, myślę, że coś takiego. W tym momencie zamykamy styroboksik. Ręczniki papierowe, one są dość wytrzymałe i robimy kolejną warstwę izolacyjną. Kolejna warstwa to będzie folia aluminiowa.
I powtórzmy tą czynność jeszcze raz, czyli kolejna warstwa ręczników. Słuchajcie, przepraszam za dźwięki, ale mi tu standardowa alpinka tym razem dorwała się do jakichś pokrywek pojemników. No i okej, w tym momencie paczuszka jest praktycznie gotowa. Tylko zrobię lekko dziurki, naprawdę lekko, bo też wiecie, nie wiem, gdzie ten pająk leży. I ostatnim elementem paczki będzie folia bąbelkowa, jak najbardziej. Czemu nie? Dobra, i ja teraz jeszcze raz przebiję dziurki, póki je widzę tutaj, wiecie. Pyk, pyk i pyk. Dobra, jest podziurkowane. Możemy się zająć zaklejaniem tego. W tym momencie pakunek jest gotowy. Ja to potem wrzucam najzwyczajniej w świecie do koperty bąbelkowej. Następnie, jak widzicie, otworzyłem heatpack. Co to jest ten heatpack cały? Słuchajcie, to jest ogrzewacz, który ma, z tego co wiem, węgiel aktywny w środku. I on, e, jeśli go otworzymy, to zachodzi reakcja z powietrzem i najzwyczajniej w świecie on zaczyna grzać i grzeje dwie doby. Wiadomo, że tam pod koniec drugiej doby już dużo mniej, ale jednak cały czas utrzymuje mm, tą temperaturę i wszystko jest ok. Dzięki niemu właśnie w paczce. Ważne jest, żeby go po prostu, wiecie, tak roztrzepać i przed wsadzeniem do paczki chwilę odczekać. Niech on zacznie grzać i słuchajcie, on potrzebuje mieć cały czas jednak dostęp do tlenu, więc na przykład nie można z heatpackiem zrobić tak, że ja go bym tutaj położył i go zakleił taśmą, ponieważ wtedy on nie będzie miał jak brać powietrza i przestanie grzać. Więc jeśli już używacie tych heatpacków, to pamiętajcie, żeby ich nie zaklejać taśmą, ewentualnie wiecie, można by jakoś tak w ten sposób chwycić, ale ja robię po prostu tak, że to wrzucam do koperty i to też wrzucam luzem do koperty i on po prostu już grzeje w całej tej kopercie i wszystko jest w porządku. O, widzę, że on już się powoli robi cieplutki. Okej, ta paczka jest za nami. Teraz przejdźmy do drugiej. Może słuchajcie, na sam początek zajmijmy się obiektywem, będzie z głowy. To jest mój stary obiektyw, ten, którym robiłem wcześniejsze zdjęcia makro. On powędruje do Krzycha, naszego grupowego admina w ramach podzięki za to, co robi, bo odwala kawał dobrej roboty. Krzychu w ogóle ma, słuchajcie, jeszcze kanał na YouTubie i, i fanpage, to jest Crispy osiem dziewięć. Ja Wam zostawię link poniżej pod filmem do jego fan, fanpage'u i kanału. Może tam znajdziecie coś dla siebie, bo Krzychu to równy gość i warto go followować, więc tak Wam tylko mówię. E, no i to jest mój obiektyw, którego używałem wcześniej. On leci do Krzycha, więc go zapakujmy. No i słuchajcie, jak już obiektyw mamy z głowy, to zacznijmy od skolopendry, bo ona na sto procent będzie biegać, bo takie są skolopendry, że biegają. Ja słuchajcie, po prostu tutaj wysypię e, tą skolopendrę razem z torfem. I nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu Wam pokazywałem e, film, w którym to skolopendra składała jaja. To była ta skolopendra, wiecie? E, tylko że niestety jej składanie jaj naszło się na moją przeprowadzkę do nowego studia i zgadnijcie co?
Przeprowadziłem ją, znaczy przewiozłem i na drugi dzień już jej nie było. Niestety tak to jest, że skolopendry naprawdę są bardzo przeczulone na stres, kiedy opiekują się jajami i naprawdę każdy, wiecie, zbędny ruch powoduje to, że ona zjada te jaja, więc niestety, ale na pocieszenie powiem Wam, że moja gigantyczna skolopendra cingulata z Bułgarii mi też złożyła jaja ostatnio i jej nie stresuje. Odłożyłem ją specjalnie za regał w zaciemnione miejsce i obstawiam, że ona po prostu, no jak wszystko dobrze pójdzie, to tą ciążę, że się tak wyrażę, <laughs> doniesie i będą młode cingulaty na sprzedaż. Jak coś, tak Wam mówię tylko. Dobra, no i słuchajcie, z tymi skolopendrami to zawsze jest tyle problemów, żeby je złapać, naprawdę, kurde. Problem jest taki, że o, właśnie, no udało się, dacie wiarę? Ja nie dowierzam. Jej tak samo, słuchajcie, nie zwilżam, bo mogę jej tylko narobić krzywdy, a ona bez problemu e, z taką niską wilgotnością tą jedną dobę, czy tam ewentualnie dwie wytrzyma, więc to naprawdę nie ma się co martwić. Poza tym, słuchajcie, prawda jest taka, że co jak co, ale skolopendry to są żywe czołgi. To już wiecie. I poza tym, że one są czołgi pod każdym innym względem, to słuchajcie, one są nieśmiertelne, naprawdę. Bardzo ciężko jest taką skolopendrę przesuszyć, żeby umarła. A tutaj, kochani, jest podrostek chaetopelma olivaceum. O, widzicie? Tylko że to jest taki, no ja obstawiam, że to jest koło L pięć, L sześć, on jest tutaj. I on też oczywiście leci do Krzycha w ramach podzięki, więc jakby go tutaj dać. I mam drugi taki identyczny pojemniczek na niego. On będzie sam z papierem, no bo tutaj torf jednak jest dość wilgotny i nie chcemy, żeby tak to wyglądało. Więc chyba też trzeba będzie go po prostu stąd wysypać, że się tak wyrażę. Dobra, pająk jest to tutaj do góry nogami. Jak on wyląduje na, z powrotem na nogi, to pewnie dostanie takiego powera. O, proszę bardzo. <laughs> No, tak sobie biega maluszek. No biegaj, biegaj. O, zatrzymał się, świetnie. To jest nasza szansa, żeby tutaj przyłożyć pojemniczek. No. Dobra, mamy go. On już się tam wcisnął, więc tak naprawdę perfekcyjnie. Dowolimy mu jeszcze troszkę papieru, a jakże? Pyk i pyk. No i słuchajcie, generalnie do tych dwóch nie mam styroboksa, ale nie ma problemu, poradzimy sobie w sposób tradycyjny, czyli aluminium, papier, aluminium, papier, aluminium, papier. I na sam koniec lecą bąbelki. Zapytacie, ej Zając, a dlaczego tamtemu pająkowi zrobiłeś dziurki, a ty mnie robisz? No bo słuchajcie, te ogólnie są dużo mniejsze, więc one tego tlenu zużyją automatycznie dużo mniej i wystarczy im najzwyczajniej w świecie to, co one tam mają w pojemnikach. No a z większymi to wiecie, jest różnie, mają większe zapotrzebowanie na ten tlen.
Więc warto jakieś tam dziurki im zrobić, prawda? A też na przykład w okresie letnim dziurki są potrzebne do tego, żeby pająk się po prostu, słuchajcie, nie ugotował w pojemniku. Także jeśli na przykład ktoś by w okresie letnim e, zapakował pająka w ten sposób, żeby mu zwilżył papier, no bo przecież jest gorąco, więc on musi mieć wilgoć, a nie dał dziurek, no to pająk by się najnormalniej w świecie ugotował, bo no nie miałoby gdzie ta para uciec i, i by się, no i by się chłopak zaparował na śmierć. No i dobra, jeśli ta paczka jest gotowa, to ją połóżmy powiedzmy tu, obiektyw dajmy tu i jeszcze raz to złączmy bąbelkami wszystko razem. No i w tym momencie, moi drodzy, ja skończyłem. Możemy sobie otworzyć drugiego hitpaka. Niech on mi zacznie grzać. No i co? Ja teraz to po prostu wrzucam do kopert bąbelkowych, adresuję i wysyłam. Więc jeśli to mamy spakowane, to lecimy odpakować samca Caribena versicolor. Mamy tutaj chyba, powtarzam chyba, bo nie pamiętam stadium, ale wydaje mi się, że tutaj jest samiec subadult Caribena versicolor. I co? E, tak naprawdę on potrzebuje mieć pojemnik na jedną wylinkę, w związku z tym taki braplast mu jak najbardziej siądzie. I do braplasta jeszcze mu dorzucimy po prostu najzwyczajniej w świecie dwa kawałki kory. Jemu będzie w porządku, wylinieje i wiecie co wtedy? Dobrze zgadliście. Wtedy go będziemy dopuszczać z moją samicą, a słuchajcie, z moją samicą są jaja, ponieważ ona już nie je chyba z rok, a nie liniała z dwa lata. No nie, no może przesadzam z tym, że nie je rok, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dawno ostatni raz jadła. Siedzi w gnieździe, nie wychodzi, ale nawet się nie zbunkrowała sobie tego wejścia do gniazda, więc tak naprawdę moja Caribena versicolor jest w takiej, można powiedzieć, stagnacji i nie za bardzo wiem, co z nią będzie, dlatego tym bardziej się przyda nam samiec subadult, a nie adult. Dobra, co nas tutaj wita? Wita nas hitpack. <laughs> Hitpack jest zimny, słuchajcie, bo to jest trzeci dzień. Mamy jeszcze dużo pieniędzy. Szymon nam wysłał kupę kasy. Policzmy. sto, dwieście, trzy i pół stówy. Nieźle, Szymon, dzięki. Chętnie nigdzie nie wykorzystam tych pieniędzy. <laughs> No i dobra, zobaczmy w takim razie, co jest głębiej. Tak naprawdę nam chodzi o to, co jest tutaj. Już czuć moczboksik. Jeszcze... <laughs> Oj, Szymon, ty dowcipnisiu. <laughs> Dobra, to też niech, niech idzie za kadr. No i dobra, tyle z gratisów. Zobaczmy w takim razie, jak ten samiec. No i słuchajcie, jest trzeci dzień, szedł dwa dni, wczoraj wieczorem doszedł, a dzisiaj jest dzisiaj, więc to jest trzeci dzień, jak samiec jest w paczce. Ale nie było żadnych drastycznych spadków temperatury w nocy, więc wydaje mi się, że wszystko powinno być w miarę okej, przynajmniej mam taką nadzieję. I że ten samiec nam wylinieje jeszcze raz i będzie adult. Ale tak jak mówię, nie pamiętam właśnie, czy on... Dobra, jest tu. Widzimy go.
Chwila prawdy. Żyje, żyje i ma się świetnie, fantastycznie, kochani. W związku z tym zobaczmy, jak ten samiec wygląda. Generalnie, słuchajcie, samce caribena versicolor yy, są ładne. To nie jest tak, że jak jest samiec, to jest brzydki. W tym przypadku samce caribena versicolor są ładne. Jak jest fajny. I żywy, i gruby. No i spoko, tutaj mam cieplutko, więc myślę, że z cztery miesiące on będzie potrzebował, żeby dorosnąć całkowicie. No to dobra, jeśli on żyje i ma się świetnie, to zróbmy mu małą strefę makro. Zwróćmy uwagę na jego karapaks. Mam wrażenie, jakby mu coś nie poszło przy wylince, bo widzicie? Ten karapaks wygląda, jakby miał braki w szczecince. Postaramy się wejść jeszcze bliżej, zobaczymy, jak to tam wygląda. No, powiem Wam, że ewidentnie on tutaj musiał mieć jakiś problem przy wylince. Natomiast to nie jest żaden problem, ponieważ kiedy on wylinieje następnym razem, to te znaki mu się pokryją taką właściwą szczecinką, ale musicie przyznać, że wygląda niecodziennie w ten sposób z tym karapaksem. Luknijmy na odwłok. Co na odwłoku widzimy? No, charakterystyczne miejsce, w którym się znajdują, znajdują włoski parzące. No i co? Rudy odwłok. Jak odwłok, jak odwłok u wersji tak naprawdę. Dobra, moi drodzy, nie będziemy go oglądali dłużej, bo tak naprawdę nie ma co, a łazi mi, bez przerwy mi łazi, w związku z tym wrzućmy go do pudełka. Ostatni luk na samca, bez przerwy łazi. Naprawdę, słuchajcie, strasznie ciężko mu zrobić makro, bo jak stanie na ułamek sekundy, no to zaraz potem już jest gdzie indziej, więc taki jest to niewdzięczny model, jeśli chodzi o fotografię makro, ale jednemu trzeba przyznać, ubarwienie pierwsza klasa. Dobra, wrzućmy go do pudełka. O, czekajcie, uciekł mi na ramię. Idź, samcu, do swego nowego, pięknego, czystego i wilgotnego braplasta. Zamykamy. Operacja zakończona sukcesem.